Puść, puść. Mika.
Tunel, tunel. Dobrze. Mika. Slalom. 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 Dobrze. Mika, chodź. Siad. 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 Chodź. Chodź, chodź, chodź. Siad. Siad. Piona. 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 Dobrze. Mika. Pies kuleje. Chodź. Pies kuleje. Pies kuleje. Pies kuleje. Pies kuleje. Tak. Pies kuleje. Pies kuleje. Pies kuleje. Pies kuleje. Pies kuleje. Mika. Leżeć. Zdech pies. Zdech pies. Zdech pies. Dobrze. Mika. Pokaż brzuszek. Brzuszek, brzuszek. Dobrze. Mika. Hop. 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 Hop, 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 hop. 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 Dobrze. <laughs> Cicho buzię. Mika. Mika. Leżeć, leżeć, leżeć. Obrót, obrót. Dobrze. Mika. Nosek, nosek, nosek. Dobrze. Mika. Daj głos. Daj głos. Daj głos. Dobrze. Pies kuleje, pies kuleje, pies kuleje, pies kuleje. No, pies kuleje, pies kuleje, pies kuleje. Chodź, no chodź, buzię. Pies kuleje.
Mika! Pies kuleje, pies kuleje. Dobrze. Coraz lepiej. Czekaj. Zostaw, zostaw. Piana. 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 Dobrze. Proszę. Mika. Siad, siad. Tańcz, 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 tańcz. Tańcz, siad, tańcz, tańcz, tańcz. No, tańcz, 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 tańcz. Dobrze. Dobrze. Mika. No, pomachaj, pomachaj. Chodź. <laughs> Pomachaj. <laughs> Pomachaj, pomachaj, pomachaj. Machuj. Machuj. Machaj, machaj, machaj. No, papa. Mikuś, zrób papa. Tata.